Cześć kochani, gotowanie na ekranie. Dzisiaj zrobimy sobie szejka na śniadanie na bazie kawy. Także będzie to szejk, który Wam doda na pewno dużo energii. Ja już tutaj mam obrane połówkę awokado. Ono musi być dosyć miękkie, będziemy je blendować. Do tego wrzucam sobie truskawki. Chyba mam 4 truskawki. Do tego pójdzie oczywiście nasza kawa. No, myślę, że tyle wystarczy. Można dodać kakao, opcjonalnie, nie trzeba. Słuchajcie, ja mam takie kakao, czarne kakao, więc to jest coś nowego. Ono nie jest w ogóle słodkie. Nadaje czarny kolor. Zobaczcie, jak jest czarne. Nie wiem, czy to widać dobrze. Czarne, czarne. Do tego opcjonalnie połówka miarki odżywki. Ja tutaj mam smak jakiś taki toffee caramel, który bardzo lubię. I opcjonalnie łyżka jogurtu. Naturalnego oczywiście. Z tego jest taka... Nic się z tego w sumie nie robi, to jest taka półpłynna masa z jogurtem, ale dolewam tutaj jeszcze odrobinę wody. W zależności jak chcecie to gęste. Ja polecam pierwsze miksowanie najpierw, a potem sprawdzicie, jaką gęstość chcecie uzyskać. Ok, myślę, że wystarczy. Ja lubię to w formie budyniu, szczerze Wam powiem. Dzisiaj zrobiło się trochę rzadsze, ale to nic. Przelewam to do głębokiego talerza, bo ja swoje szejki po prostu jem łyżką. Widzicie? To jest taka... No wychodzi tego sporo, także na pewno objętościowo jest to dobre śniadanie. Do tego możecie dorzucić, tak to mniej więcej wygląda. Do tego możecie dorzucić oczywiście truskawki, orzechy, skrojoną gorzką czekoladę, dużo magnezu i tak zacząć dzień. Mam nadzieję, że tym Was zainspirowałam. Dosłownie ile mi zeszło? 3 minuty, 3-minutowe śniadanie. Także zapraszam na kolejne wideo. Jeżeli Wam się podobało, to dajcie mi znać. A ja zabieram się do śniadania. Bajo!